Dzień dobry Państwu, Tamara Pielaszek zaprasza na pierwsze wydanie naszego serwisu rozrywkowo-informacyjno-kulturalno-społecznego TEREfere TV. Oto wiadomości z ostatniej chwili. Zbliżają się święta Wielkanocy. Wysłaliśmy naszych reporterów, żeby przekonali się, czy to prawda. Powiedz nam, gdzie jesteś i czy znalazłeś jakieś ślady.
Święta wielkanocne związane są bezpośrednio z wiosną w przyrodzie. Sprawdzimy, czy wiosna jest już z nami. Jest! Jak Państwo sami widzieli, wiosna jest już niedaleko. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy. Łączymy się z naszym kolejnym reporterem. Halo, halo, czy nas słyszysz?
Słyszę cię wyraźnie. Postanowiłem sprawdzić, czy kurczaki są gotowe na święta. Zapytajmy o to kogoś, kto wie na ten temat najwięcej. Proszę nam powiedzieć, czy kurczaki są gotowe na święta? Ponieważ kura zdecydowanie nie zaprzeczyła, możemy uznać, że jest to bardzo prawdopodobne. Karol Bieguszewski, TEREfere TV.
Mamy jeszcze jeden głos w tej sprawie.
Dzień dobry, dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić taką całą armię kurczaków na święta. Wykonać możecie je sami lub poprosić kogoś dorosłego o pomoc. A więc do dzieła!
To wcale nie jest takie trudne. A teraz spróbujemy rozstrzygnąć najważniejszy dylemat ludzkości. Co było pierwsze? Czy jajko, czy kura?
Dzień dobry, są ze mną pani Petronelcia i pani Drahomira z Koła Gospodyń Wiejskich. Pani Petronelciu, co było pierwsze? Czy jajko, czy kura?
No jak co było pierwsze? No przecież wiadomo, że jajko było pierwsze.
Jakie jajko?
No jajko.
No toż to kura była pierwsza.
No jaka kura, Drahomirciu? Kura? No jajko.
Jajko się samo wysiedziało.
No a jak? No a kura sama wyskoczyła. Skąd? Niby zza płota.
No, wiadomo, że jajko.
Jajko było pierwsze.
Jak widzicie, tą kwestię niestety musimy zostawić nierozstrzygniętą. Dla TEREfere TV Julia Klatt.
Jajko, jajko.
Z ostatniej, ostatniej chwili. Podobno w okolicach Teresina widziano zająca wielkanocnego. Mamy na miejscu naszego reportera. Powiedz nam, czy to prawda?
Tak, to prawda. Rozmawiam z najmłodszym aspirantem lokalnej komendy policji Piotrem Zajączkiem. Panie Piotrze, jakie są fakty? Z piątku na sobotę osobnik zająco podobny widziany był w okolicy Teresińskiego Lasu. Według zeznania świadków był szary, miał długie uszy, wąsy i robił tak. Przygotowaliśmy portret pamięciowy poszukiwanego. Ktokolwiek widział tego osobnika, prosimy o kontakt z naszym komisariatem. Dziękujemy za rozmowę. Rozmawiałem z najmłodszym aspirantem Piotrem Zajączkiem, a mówił dla Państwa Szymon Mikołajczyk.
Czas na rozwiązanie zagadki dźwiękowej. Gotujące się jajka. Jak widzimy, jajka są już gotowe na święta. A co z koszyczkami? Przepraszam, nie to ujęcie. Nie kosze, dajcie mi tu koszyczki. <laughs>
Znajdujemy się w skansenie koszyczków wielkanocnych. Legenda głosi, że ten koszyczek należał do pewnego króla, który wracając z Netheru, po ciężkiej walce z Endermanem, przenosił w nim nederyty.
Przepraszam, może mi pani oddać ten koszyczek? Bo to mój koszyk na drewienko jest. Zupełnie o nim zapomniałam, dziękuję!
I wy też nie zapomnijcie o swoich koszyczkach.
O, aha, o, bardzo niedobrze. Dostaliśmy sygnały, że śmigus dyngus stoi w tym roku pod znakiem. Pod znakiem zapytania. Łączymy się w tej sprawie z naszą reporterką.
Jestem w remizie strażackiej, gdzie porozmawiamy z wiceprezesem Ochotniczej Straży Pożarnej,
Naczelnikiem zasadniczo.
Naczelnikiem Adamem Zalewaczem. Czy to prawda, że nie ma wody i że lany poniedziałek może się nie odbyć?
Lany poniedziałek może się nie odbyć? Nie, no to jest niemożliwe. Jak lany poniedziałek? Szymon! Lany poniedziałek!
Mimo alarmujących doniesień, jak Państwo widzieli, wody nie zabraknie. Ze spokojem możemy zatem stwierdzić, że święta wielkanocne się odbędą. Powtarzam, święta się odbędą, a my ze swojej strony obiecujemy lanie wody w kolejnych odcinkach TEREfere TV. Tamara Pielaszek, do zobaczenia.